Jo, cześć, siemano wszystkim, z tej strony Wojciech i witam was dzisiaj w filmie szybkim Copa del Rey, e, budowanie składu, wyzwanie budowania składu, skład złożony z graczy z mojego klubu, wszyscy powinni być dosyć tani albo bardzo tani ewentualnie. Jedyne co to ci gracze z drugiej ligi hiszpańskiej mogą być troszkę drożsi, ja użyłem po prostu tych trzech, co miałem ich w klubie. E, generalnie tak, zasady, użyjcie trzech graczy z tej ligi drugiej, bo będą troszkę drożsi, najlepiej żeby to byli sami Hiszpanii. I weźcie z Ligi Hiszpańskiej tanich takich nieświecących Hiszpanów, plus trzech graczy z innej narodowości, yy, też z Ligi Santander. W ten sposób wyjdzie wam najtaniej. Ja w ten sposób ogarnąłem, że nie muszę używać świecącego Szymanowskiego, tylko mogę użyć jakiegoś nieświecącego gracza, bo zobaczcie, że nie dość, że mam mm, wystarczającą ocenę, to mam jeszcze wystarczające zgranie, żeby obniżyć jeszcze to troszeczkę. Sprawdziłem sobie, chciałem wrzucić tutaj pana z siedemdziesiąt sześć sumy, ale po pierwsze Amorebieta, chyba tak się nazywa lewy środkowy obrońca, jest z tej samej narodowości, więc tutaj się pokryło, z Wenezueli bodajże. Plus jeszcze potrzebuję tego siedemdziesiąt siedem, więc y, trzeba, trzeba, trzeba znaleźć siedemdziesiąt siedem, znaczy w moim przypadku trzeba po prostu. E, siedemdziesiąt siedem plus jakaś narodowość inna niż hiszpańska, natomiast dobrze jest wziąć bramkarza, środkowego obrońcę albo jakiegoś pomocnika, bo dzięki temu mm, użyjecie kogoś, kto nie powinien być dosyć drogi. Na przykład ja w tym wypadku użyję Luxa, czyli bramkarza, który będzie taniutki, a on i tak ma trzy zgrania, wystarczające zgranie i skład świetnie złożony za bardzo małą kwotę. Podejrzewam, że opłaca, nawet jeżeli nie macie żadnych graczy, to podejrzewam, że i tak opłaca się to zrobić, a jeżeli macie jak, jakiś już graczy w klubie, to opłaca się to zrobić. Plus polecam spróbować sprzedać graczy z drugiej hiszpańskiej, bo na pewno będą coś teraz warci, jako że nie wiem do kiedy jest to wyzwanie, ale mam nadzieję, że jeszcze parę dni, nie jestem pewien, nie wiem już teraz jak sprawdzić. Ale dostajemy za tą paczkę dwadzieścia cztery przedmioty, siedem rzadkich i w paczce trafię wam całkiem ciekawego gracza, Oscara, który odszedł do Chin, więc będzie prawdopodobnie troszkę więcej warty. Szczególnie że z osiemdziesiąt trzy sumy to tacy gracze zawsze trochę cenowo podskakują, kiedy potrzeba zrobić no, niektóre wyzwania budowania składu po prostu z konkretną oceną wysoką. To jest sprawdzam pana z Rangersów, niestety nie bardzo. Szkoda, bo nie było przecież budowanie Rangers i Celtic bodajże. No ale paczka, widzicie, parę fajnych rzeczy, jakieś dwie kondycje drużynowe, najsik, także warto było zrobić tanio, a fajnie. Dzięki za oglądanie, to był Wojciech, na razie, cześć.